Podejrzany o zamordowanie żony czterdziestolatek wciąż na wolności. Nowe fakty: wiele ciosów nożem i gwałtowne uduszenie. Sprawca poszukiwany. Prokuratura otrzymała wstępne wyniki sekcji zwłok kobiety, którą miał zabić jej czterdziestoletni mąż poszukiwany przez policję. Ofiara miała rany kłute klatki piersiowej, szyi i barku oraz cechy gwałtownego duszenia. Sprawcę Tomasza Charczuka poszukują służby. Do zabójstwa kobiety doszło w nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego lipca w mieszkaniu przy ulicy Odkrytej w Warszawie. Śledczy o Tenczyn podejrzewają jej męża, czterdziestoletniego Tomasza Charczuka, który jest poszukiwany listem gończym. Póki co motywy zbrodni nie są znane. Wiadomo jednak, że małżeństwo miało dziecko, którego nie było w domu w chwili zdarzenia. Według nieoficjalnych informacji dziecko było na wakacjach, gdzie mieli do niego dołączyć rodzice. Wysłano list gończy po zabójstwie czterdziestolatek miał uciec z mieszkania, a zwłoki kobiety znalazł członek rodziny, który poinformował organy ścigania. Prokurator Remigiusz Krynke z Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga poinformował, że w wyniku śledztwa wszystkie ustalenia dały podstawy do tego, żeby przyjąć, że kobietę zabił mąż. Wydano postanowienie o przedstawieniu mu zarzutów z artykułu sto czterdzieści osiem Kodeksu Karnego zabójstwo, red, powiedział prokurator. Mężczyzna jest poszukiwany. Sąd zastosował wobec niego areszt na czternaście dni do listu gończego. Szukamy go w całym kraju, zapewnił. Prokurator przekazał też, że Prokuratura Rejonowa Warszawa-Praga Północ, która nadzoruje śledztwo, otrzymała wstępne wyniki sekcji zwłok kobiety. Wyszło, że ma rany kłute klatki piersiowej, szyi i barku. Ujawniono też cechy gwałtownego duszenia, dodał. Sprawca poszukiwany o poszukiwaniu czterdziestoletniego Tomasza Charczuka poinformowała kilka dni temu lubelska policja. Poszukujemy czterdziestoletniego Tomasza Charczuka podejrzanego o zabójstwo swojej żony w nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego lipca bieżący rok. Do zdarzenia doszło w Warszawie. Z naszych ustaleń wynika, że obecnie mężczyzna ukrywa się na terenie powiatu zamojskiego, informował rzecznik Komendy Wojewódzkiej Policji w Lublinie nadkomisarz Andrzej Fijołek. Jego wizerunek opublikowany został na stronie lubelskiej policji. Mężczyzna widniejący na zdjęciu ma szpakowate włosy, lekki zarost na twarzy, wyraźnie zaznaczone brwi. Policja apeluje do osób, które widziały tego mężczyznę lub samochód, którym się porusza, Volkswagen Passat Kombi z dwa tysiące roku numer rej L Z pięćdziesiąt trzy tysiące siedemset dwadzieścia siedem, o kontakt z najbliższą jednostką policji lub na numer alarmowy sto dwanaście. Samochód mógł zostać porzucony lub zaparkowany w miejscu ustronnym lub na terenach leśnych, dodał rzecznik.